Cześć, kochanie. Dziś zdradzę Ci sekret, który 99% mężczyzn po prostu ignoruje, ale który sprawia, że każda kobieta jest całkowicie oczarowana. Zostań ze mną do końca, bo pokażę Ci proste szczegóły, które każdy facet może wprowadzić w życie, a które robią ogromną różnicę w tym, jak kobiety Cię postrzegają. Kochanie, słuchaj uważnie. To nie chodzi o markowe ubrania czy wydawanie fortuny, ok. Chodzi o pokazanie, że naprawdę o siebie dbasz. Czysta koszula, spodnie bez zagnieceń, wszystko na swoim miejscu. Kiedy patrzymy, od razu widać, że się cenisz. Nawet zwykły t-shirt i jeans, jeśli jesteś zadbany, pokazuje pewność siebie, poczucie własnej wartości i, serio, to jest naprawdę sexy. Sprawia, że chcemy być blisko ciebie. Mój drogi, uwaga, brudne lub zniszczone buty to jak krzyk nie dbam o siebie bez mówienia słowa i to natychmiast zabija każdą atrakcyjność. Teraz czyste, zadbane buty pokazują organizację, styl, a nawet trochę siły, bez potrzeby otwierania ustęp. I proszę cię, zapomnij o klapkach czy sandałach na randkach, ok. Kobieta od razu to zauważa, a ładne buty robią ogromną różnicę, żeby patrzyła na ciebie z pożądaniem. Kochanie, zwróć uwagę, nic nie przyciąga uwagi kobiety bardziej niż to, jak traktujesz innych. Bycie grzecznym wobec kelnera, szanowanie osób wokół, mówienie dobrze o rodzinie i przyjaciołach, to pokazuje, że jesteś facetem z charakterem, pewnym siebie i bezpiecznym. I serio, kobieta kocha, gdy czuje, że będziesz traktował ją tak samo, z troską i uwagą. Uprzejmość jest naprawdę sexy. Wierz mi. Pozwól, że zdradzę ci mały sekret, którego prawie żaden facet nie rozumie. Twój uśmiech to potężna broń. Ale nie mówię o tym wymuszonym uśmiechu do zdjęcia. Wiesz, chodzi o prawdziwy, lekki, naturalny uśmiech, który rozświetla twarz i sprawia, że osoby wokół od razu czują się dobrze. Kiedy się tak uśmiechasz, przekazujesz ciepło, sympatię, pewność siebie i przepyszną energię, która sprawia, że każda kobieta chce być bliżej. To jak ciche zaproszenie, które mówi więcej niż słowa. Dodatkowo prawdziwy uśmiech pokazuje, że jesteś pewny siebie, komfortowy we własnej skórze i jednocześnie dostępny. I to jest nieodparte. Kobieta zauważa każdy szczegół, każdy gest, a gdy czuje taką energię, trudno jej się nie zainteresować. Więc mój drogi, nie oszczędzaj tego uśmiechu. Pokaż go, pozwól mu płynąć, bo to jedna z najbardziej seksownych metod uwodzenia bez słów. Uwaga! Kobieta zwraca uwagę na twoje usta. Tak. Jeśli są wyschnięte, popękane albo z tą irytującą skórką, cały urok znika. Teraz, nawilżone, miękkie i zadbane usta mówią wiele o tobie. Pokazują, że dbasz o siebie i wiesz, jak sprawić przyjemność. I powiem ci, kochanie, Nie ma nic bardziej seksownego niż wyobrażenie sobie pocałunków w usta, które są zadbane. To nieodparte. Sprawia, że chce się być blisko, prowokować, całować. Wierz mi, te detale mogą stać się twoją tajną bronią. Słuchaj tego sekretu. Zapach mężczyzny działa na nas jak magia. Nie mówię o przesadzaniu z perfumami albo psikaniu się na oślep. Ok. Mówię o czystym, świeżym zapachu po kąpieli, który utrzymuje się na skórze i zostaje w pamięci. Kiedy go czujemy, od razu przypominasz się nam i to jest nieodparte. Dobrze dobrany zapach może stać się twoją marką osobistą, tym szczegółem, który sprawia, że kobieta myśli o tobie nawet, gdy cię nie ma w pobliżu. To potężne, seksowne i subtelne jednocześnie. I kochanie, uwierz mi, to sprawia, że każda kobieta jest całkowicie oczarowana. Bo ten detal jest potężniejszy niż myślisz. Szorstkie, wyschnięte lub zaniedbane dłonie to prawdziwe hamulce atrakcyjności. Teraz miękkie, dobrze nawilżone dłonie z czystymi i przyciętymi paznokciami. Mój drogi, to zupełnie inny poziom zmysłowości. Kobieta kocha, gdy czuje, że dbasz o siebie, bo to przekazuje troskę, bezpieczeństwo i uwagę nawet w najmniejszych detalach. Wyobraź sobie, trzymasz jej rękę, pieścisz twarz, przeczesujesz włosy palcami, odczucie całkowicie się zmienia, gdy twoje dłonie są przyjemne w dotyku. Daje to przyjemne mrowienie, zwiększa intymność i nawet pobudza pragnienie, bez że musisz cokolwiek robić poza byciem obecnym. I nie trzeba przesadzać. Ok. Dobry krem, podstawowe nawilżenie, czasem nawet spać w rękawiczkach, jeśli dłonie są bardzo suche. Wszystko to zmienia doświadczenie. Więc, mój drogi, nie lekceważ dłoni. Są tajną bronią uwodzenia, potrafią sprawić, że każda kobieta będzie całkowicie oczarowana i będzie chciała więcej. Kochanie, słuchaj uważnie, bo to czyste złoto. Zwracanie uwagi na detale to to, co odróżnia zwykłego faceta od faceta naprawdę niezapomnianego. Nie mówię o pieniądzach, statusie czy wyglądzie modela, ale o małych gestach, które pokazują, że naprawdę ci zależy. Na sobie, na niej, na chwili. Pamiętanie, że lubi kawę bez cukru, że wspomniała o ulubionym filmie, a nawet zauważanie, kiedy jest szczęśliwa lub zmęczona, to robi ogromną różnicę. Uśmiechanie się w odpowiednim momencie, pewna postawa, kontakt wzrokowy, prawdziwe słuchanie. Wszystko to tworzy aurę naturalnego uroku, takiego, który sprawia, że każda kobieta myśli wow, on jest inny. A najlepsze, działa w każdej sytuacji. Na romantycznej randce, na imprezie, w pracy, a nawet w codziennym życiu. Te drobne detale pokazują troskę, szacunek i pewność siebie. A, kochanie, połączenie pewności z uwagą jest naprawdę sexy, nieodparte i wciągające. Słuchaj, bo to jest kluczowe. Możesz ubierać się, jak chcesz, zwykły t-shirt i jeans, koszula, a nawet bardziej wyrafinowany look, ale sekret tkwi w dbaniu o siebie. Pognięcione, brudne lub zniszczone ubrania dają wrażenie braku troski o siebie, jakbyś się nie cenił, i natychmiast zabijają każdą atrakcyjność. Teraz, kiedy twoje ubrania są czyste, wyprasowane, w dobrym stanie i pasują do twojego stylu, przekazujesz coś potężnego. Pewność siebie, szacunek do samego siebie i naturalny dobry gust. Kobieta zauważa te detale, nawet jeśli nic nie mówisz, i to jest nieodparte. To równoważenie bycia sobą i prezentowania się dobrze jest naprawdę sexy, bo pokazuje, że masz pewność siebie, styl i zwracasz uwagę na najmniejsze szczegóły, bez wysiłku, bez przesady. To tak, jakby każda część twojego ubrania mówiła za ciebie: dbam o siebie, wiem, czego chcę i mogę zdobyć, nie pokazując za dużo. Kochanie, w ten sposób przechodzisz od zwykłego faceta do kogoś niezapomnianego w jej pamięci. Kochanie, zwróć uwagę, bo pierwsze wrażenie jest jak twój podpis. Zostaje w pamięci każdej kobiety i nie ma odwrotu. Nie chodzi o bycie bogatym, sławnym czy posiadanie drogiego samochodu, ale o tę magiczną kombinację detali, o których już rozmawialiśmy: zadbany wygląd, czyste buty, prawdziwy uśmiech, zadbane dłonie, charakterystyczny zapach i uprzejme gesty. Kiedy wszystko to się łączy, powstaje niesamowity efekt, który sprawia, że każda kobieta myśli: wow, on jest inny. A wiesz, co jest najlepsze? Dobre pierwsze wrażenie nie tylko zwiększa atrakcyjność, ale także sprawia, że czujesz się pewniejszy siebie, bezpieczny i czarujący, bo każdy twój gest pokazuje troskę, szacunek i poczucie własnej wartości. To naturalny magnetyzm, którego żadna aparycja czy pieniądze nie są w stanie kupić. Kochanie, jeśli zwrócisz uwagę na wszystkie te detale, zobaczysz, jak jesteś nieodparty bez żadnego wysiłku, zostawiając każdą kobietę ciekawą i chcącą być coraz bliżej ciebie. Więc, kochanie, słuchaj, 99% mężczyzn po prostu nic z tego nie robi i właśnie tu możesz się wyróżnić. Zwracaj uwagę na detale, ceni siebie, dbaj o siebie i pokazuj prawdziwą pewność siebie. Robiąc to, gwarantuję, że kobiety poczują naturalne przyciąganie, nie do końca rozumiejąc dlaczego. To jak magia. Jeśli naprawdę zastosujesz wszystko, o czym ci powiedziałam, kochanie, zobaczysz, jak całkowicie zmieni się sposób, w jaki cię postrzegają. To, jak będą się do ciebie uśmiechać, zbliżać, być ciekawe. To czysta moc, nieodparta i wciągająca. I uwierz mi, kochanie, ty też poczujesz tę energię, bo kiedy cenisz siebie, wszystko wokół zmienia się diametralnie.